Mamy 1 sierpnia i witam Was serdecznie w nowym miesiącu, w drugim miesiącu wakacji i dzisiaj, skoro jest nowy miesiąc, przyszła pora na podsumowanie lipca, bo dlaczego by nie? Za mną są książki, które przeczytałam w lipcu. No i po prostu bez zbędnego przedłużania zacznę je pokazywać. A zacznę sobie od Domku, drugiego tomu Adrianny Szymańskiej. Jest to powieść, którą ja przeczytałam dopiero teraz, choć premiera tej książki była w lutym tego roku. W lutym albo w marcu. Nie, w lutym albo w marcu. No w każdym razie na początku, jakoś przy początku roku. Ja pierwszy tom czytałam w zeszłym roku, w styczniu, bardzo mi się podobał, choć jest to dość specyficzna literatura z tego względu, że jest to tutaj takie pomieszanie z poplątaniem powieści obyczajowej, thrilleru, fantastyki też troszeczkę, takie elementy fantastyczne są. Jednakże bardzo mi się ta mieszanka podoba. No i ten tom uważam, że jest jeszcze lepszy niż tom pierwszy, więc jeżeli nie przepadacie za takimi zwykłymi, nudnymi, przeciętnymi książkami, to koniecznie sięgnijcie po te powieści, bo myślę, że mogą się Wam spodobać. Następnie mamy Zmyślenie Jess Ryder. Jest to fenomenalny thriller psychologiczny, który totalnie mnie kupił, totalnie mnie zachwycił. W porównaniu z Wszystkie nasze tajemnice tej samej autorki, to jest niebo a ziemia po prostu. To jest rewelacja. Jeżeli jeszcze to nie czytaliście, to koniecznie musicie, bo naprawdę. Następną książką, jaką miałam, to pamiętam, że było to We mgle. Z nią też nagrywałam reading vloga, więc gdzieś tam wam, wiecie, podlinkuję. I tak. Tamta książka bardzo mi się podobała. Znaczy bardzo. Po prostu była taka okej. Było tam troszeczkę błędów, ale też było kilka zalet, które wymieniłam w reading vlogu. Więc jeżeli nie oglądaliście jeszcze tego filmu, to musicie to nadrobić. A przy okazji dowiecie się właśnie, co sądzę szerzej na temat tej powieści. Nie mam jej przy sobie, bo szczerze mówiąc gdzieś ją zgubiłam. W sensie pożyczałam ją mojej siostrze i z tego co pamiętam, moja siostra mi ją oddała. Ale ja nie wiem, czy ja ją zostawiłam u niej, czy ja mam ją gdzieś tutaj. Chociaż nie, no miałabym ją tutaj, wiecie, na półce gdzieś, ale jej nie ma w ogóle i ja nie wiem, gdzie ona jest. Więc będę musiała po prostu chyba przekopać wszystkie te regały jeszcze raz w poszukiwaniu tej książki, bo będzie źle. <laughs> Będę miała wyrzuty sumienia. Ale dobra, lecimy dalej. Kolejną książką, jaką przeczytałam w lipcu, jest Królowa Niczego Holly Black i Jest to moje ogromne, ogromne rozczarowanie. Spodziewałam się, że skoro te pierwsze dwa tomy były super, były po prostu, wiecie, miodzio, ja je pokochałam, to ten trzeci tom to będzie idealne zakończenie, idealne zwieńczenie całej trylogii, że wiecie, że ja po prostu no, będę mogła powiedzieć z czystym sercem, że jest to trylogia, którą kocham, którą wielbię i którą wszystkim polecam. No jednakże ten trzeci tom, słuchajcie, okazał się totalną klapą jak dla mnie, bo mam wrażenie trochę, że autorka pisała go już na szybko, że pisała go troszeczkę tak, żeby, wiecie, wywiązać się z jakiejś umowy wydawniczej czy coś. I raczej chyba to nie jest wina tłumaczenia, bo po prostu no to jest, no to dla mnie jest troszeczkę takie, wiecie, no nie do końca dopracowane. Więcej pisałam w recenzji, więc też Was odeślę na pewno do tego. Także no niestety, Królowa Niczego, pomimo tej przepięknej okładki, tego pięknego węża, no niestety nie zasłużyła sobie na moją miłość, że tak powiem. Jednakże i tak polecam przeczytać całą trylogię, bo być może komuś te wszystkie trzy części przypadną do gustu, być może jest ktoś, a na pewno ktoś jest, komu ten trzeci tom się bardzo, bardzo spodoba. I to jest super, ja się bardzo z tego cieszę, bo mimo wszystko uważam, że warto sięgnąć po te książki i wyrobić swoje własne zdanie na ich temat. Także jeżeli chcecie, to koniecznie czytajcie. Następną pozycję również mam od wydawnictwa Jaguar. Jest to Someone New Laury Kneidl, chyba tak się powinno czytać jej nazwisko. I jest to z kolei książka, która mnie bardzo chwyciła za serce, która właściwie to nawet nie wiem, czy to po niej nie miałam takiego trochę zastoju czytelniczego, bo ona wzbudziła we mnie takie emocje, których bym się po niej nie spodziewała. Bo wiecie, ja myślałam, że będzie to taka typowa powieść New Adult, którą ja sobie gdzieś tam przeczytam po prostu i o niej zapomnę za, wiecie, za kilka dni. Jednakże okazało się, że jest to historia wzruszająca przeogromnie, poruszająca bardzo, bardzo ważny temat, który właściwie teraz w naszym kraju zwłaszcza jest, że tak powiem, tematem tabu w ogóle, więc dlatego ta książka też pewnie mi się spodoba. Bardzo mi się spodobał styl pisania autorki i na pewno sięgnę po jej poprzednie dwie książki, czyli Jednak mnie kochaj i Tylko bądź przy mnie. Muszę je sobie przeczytać albo na Legimi, albo może w bibliotece je już mają.
Także no, jeżeli lubicie powieści właśnie takie młodzieżowe, których akcja toczy się gdzieś tam na studiach, właśnie też dlatego pewnie polubiłam tę książkę, to koniecznie sięgajcie po Someone New, bo jest to bardzo dobrze napisowana, bohaterowie są bardzo dobrze wykreowani. <clears throat> Temat, który jest tu poruszany, jest bardzo dobrze zarysowany, przedstawiony, że tak powiem, więc koniecznie musicie sięgać po tę książkę. Oczywiście o niej też już pisałam, więc też znajdziecie link w opisie. Następnie mamy Księżniczkę z lodu Kamili Läckberg. Ja chyba kiedyś mówiłam, czy nie mówiłam? Chyba nie mówiłam, że bardzo chciałabym nadrobić całą serię właśnie tej sagi o Fjällbace. To była Fjällbacka. Tak, na pewno. <laughs> Więc oczywiście dzięki uprzejmości wydawnictwu, które zrobiło dodruk teraz, mogłam przeczytać sobie pierwszy tom, z czego bardzo się cieszę oczywiście, bo Księżniczka z lodu, mimo tego, że jest to pierwszy tom, mimo tego, że jeszcze tutaj nie widać tego takiego dopracowania chyba, wiecie, że no bo ta autorka, no to jest pierwszy tom serii, tak? Wiadomo, że im dalej w las gdzieś tam to będzie lepiej. W każdym razie przeczytałam ten pierwszy tom, przeczytałam go w 2 dni. Był bardzo wciągający, ta historia była rewelacyjna i wow. Po prostu jeżeli lubicie kryminały, gdzie równie ważne są wątki obyczajowe, wątki dramatyczne, gdzie również skupiamy się na emocjach głównych bohaterów, to koniecznie sięgnijcie po tę pozycję. Ja jeszcze mam na swojej półce Kaznodziej, czyli drugi tom, więc na pewno też będę czytać w sierpniu, na początku sierpnia nawet jeszcze. No i też mam trzeci tom, od razu mam Ofiarę losu, chyba to był trzeci tom. Zaraz zobaczę, bo tutaj jest na początku wypisane. Aha, trzeci tom to jest Kamieniarz. Ja Kamieniarza już czytałam 2 lata temu, a Ofiarę losu mam na półce. Także to jest już czwarty tom. Dobra, następnie mamy Śpiew bezimiennych dusz, czyli trzeci tom Prawdy zapisanej w popiołach Joanny Jaks. Ja tę książkę w ogóle, słuchajcie, czytałam 5 dni. Ja się z nią męczyłam i to oczywiście, broń Boże, nie oznacza, że autorka coś tu sknuciła, bo uważam, że jest to powieść bardzo dobra, jest to bardzo dobre zakończenie trylogii, chociaż mam nadzieję na jeszcze jeden tom, bo tutaj to zakończenie to z drugiej strony było takie, no przydałby się jeszcze ten jeden tom. W każdym razie to nie jest wina, wiecie, autorki, czy historii, czy coś, tylko prawdopodobnie przez to, że poprzednio trafiłam na takie dobre książki, to teraz to miałam przez te kilka dni zastój czytelniczy i nie bardzo mogłam się zabrać do czytania. Także, no cóż, bywa. W każdym razie przeczytałam, na pewno pojawi się filmik, słuchajcie, o całej tej trylogii. Na pewno też nagram w ogóle o trylogii tej, zanim nadejdzie jutro. Także możecie się spodziewać takiego filmu gdzieś tam na pewno w sierpniu się pojawi. Więc tak, to też przeczytam.
Następnie mamy Dzień Wagarowicza Roberta Ziębińskiego, czyli powieść, którą czytałam w ramach w ramach 24-godzinnego maratonu czytelniczego. Vlog z tego maratonu, słuchajcie, musiałam podzielić na dwa, z tego względu, że mój komputer, pomimo tego, że on ma bardzo dużo pamięci jeszcze wolnej, to stwierdził, że nie, że zapisanie 40-minutowego vloga to jest dla niego problem i że nie ma pamięci na komputerze, więc sorry, musisz go podzielić. Więc niestety, jeżeli zobaczycie dwa takie filmy z podobnymi miniaturkami, to się nie bójcie, to nie jest błąd, to po prostu jest vlog jeden podzielony na dwa. Więc no, także tak to śmiesznie wyszło. W każdym razie ta powieść również mi się podobała, chociaż miała pewne jakieś tam wady, ale o tym mówiłam w tym reading vlogu, więc w razie W to Wam tutaj, wiecie, dam odnośnik. Następnie przeczytałam W piekle pandemii Jolanty Kosowskiej. Jest to powieść obyczajowa, której akcja toczy się podczas pandemii. Główni bohaterowie wyjeżdżają do Włoch na wakacje, jednak nie spodziewają się, że będzie problem z powrotem do kraju. Główny męski bohater wraca jednak jako lekarz właśnie do tego kraju, czy nie, czy on we Włoszech pracował? Dobra, nieważne. W każdym razie gdzieś tam pracował jako lekarz i wiecie, wyrusza, żeby pomóc swoim kolegom, swoim koleżankom w walce z tą pandemią, a jego ukochana zostaje u niego w domu w Toskanii razem z jego babcią. No i to jest niby taka prosta powieść, taka wiecie, totalnie taka chilloutowa, że on na niczym tam konkretnym się nie skupia, jednakże ona ma w sobie coś takiego, że bardzo mi się podobała, bardzo dobrze mi się ją czytało, bardzo szybko też, więc na pewno o niej też napiszę na blogu, bo jak to nagrywam, to jeszcze nie ma recenzji, ale jak już wstawię, to pewnie będzie, więc najwyżej dam Wam link w opisie. Jednak jeżeli lubicie powieści obyczajowe i interesuje Was, wiecie, taki temat, to koniecznie musicie sięgnąć po tę pozycję. Oj, nie lećcie książki. No właśnie. I następną książką, jaką przeczytałam, było to, oj, tak widać, 121 West i M. Darks. Jest to powieść w ogóle, po której ja się nie spodziewałam, że ona mnie zachwyci, bo czytałam poprzednią powieść autorki i tamta powieść była dość poprawna. Jednakże nie chwyciła mnie jakoś za serce, jakoś mnie, wiecie, nie zachwyciła super. Jednak, więc spodziewałam się, że tutaj nie będzie inaczej. Jednakże się okazało inaczej. Bo okazało się, że 121 West to jest genialna powieść romantyczna, genialna powieść z wątkiem dramatu, z wątkiem depresji, z wątkiem toksyczności w związku. Więc no kurczę, po prostu czad. I jeszcze wykonanie również było bardzo dobre.
Chociaż to o niej też mówiłam w kolejnym reading vlogu, że troszeczkę nie podobał mi się ten wątek, wiecie, związku pomiędzy psychologiem a jego pacjentką. Nieważne, czy ona była przez chwilę jego pacjentką, czy przez dłuższy czas. Ale niekoniecznie mi się spodobał ten wątek. No, ale w ostateczności jest to bardzo dobra książka. Jeżeli lubicie takie powieści, to koniecznie po nią sięgnijcie. Lećmy dalej. Przedostatnią powieścią jest Zostawić ślad Iwony Wilmowskiej. Jest to kryminał, który o dziwo bardzo dobrze mi się czytało, bardzo szybko, bo on też jest cieniutki, bo ma 200 chyba 30 stron. Tak, 235. Jest to powieść ciekawa, bo sobie wiecie, pewna dziennikarka przyjeżdża do małego miasteczka, żeby odpocząć, żeby tam napisać być może swoją powieść. No, ale zamiast powieści odnajduje zwłoki. Znaczy nie ona, ale wiecie, odnajduje miejsce, gdzie się okazuje, że nagle grasuje seryjny morderca. Wątek w ogóle, dlaczego ten morderca tak postępował, również jest bardzo ciekawy. I gdyby zdarzyło się to w prawdziwym życiu, to dużo osób by po prostu, wiecie, kaput. No ale dobra. Jeżeli lubicie kryminał, to koniecznie sięgajcie po tę powieść. Autorka ma bardzo dobre pióro i podczas czytania naprawdę bardzo przyjemnie mi się to czytało. Czułam radość wręcz, chociaż dziwnie to brzmi w kontekście kryminału, że czytam tę książkę i na pewno muszę sobie sięgnąć po inne powieści tej autorki, bo myślę, że one również mogłyby mi się spodobać. No i ostatnią książką, jaką przeczytałam w lipcu, jest to Matka wie najlepiej i jest to trzecia najlepsza książka, jaką przeczytałam w tym miesiącu. Bo jest to thriller psychologiczny i za dużo nie chcę zdradzać, bo ja miałam ogromną frajdę z odkrywania tego, co tu się dzieje. Powiem tylko tyle. Jedno dziecko, trzech rodziców. Tyle. I tyle powinniście wiedzieć na temat tej książki. Rewelacyjny thriller. Ja się nie spotkałam wcześniej z takim tematem. Ja się nie spotkałam z takim wykonaniem. W ogóle, no mózg na ścianie totalnie. Więc jeżeli lubicie thrillery, to koniecznie przeczytajcie tę książkę, bo warto, warto i jeszcze raz warto. Jeszcze mogę Wam zdradzić, że w lipcu nie przeczytałam tego w całości, ale przeczytałam 210 stron, więc no ponad połowę przeczytałam w lipcu, więc powiedzmy, że to tak, to się tam jeszcze gdzieś tam zalicza ta połówka, ale już jeżeli ją skończę, to wiadomo, że ją przepiszę do sierpnia, bo skończę ją w sierpniu. Jak na razie bardzo mi się podoba, choć gdzieś tam mam takie chwile takie jakby, ale o co tu chodzi w ogóle, w sensie co?
No często mam takie mindfucki, więc no. Na pewno zdradzę Wam więcej w podsumowaniu sierpniowym. Także no. Oczywiście mam nadzieję, że zanim ten film wyjdzie, to pojawi się już TBR na sierpień, bo jak nie, to się normalnie chyba pochlastam. Mam nadzieję, że tak będzie, że tak nie będzie, że się nie będę musiała <laughs> chlastać. Więc na pewno Wam tutaj, wiecie, też podlinkuję ten TBR na sierpień, bo był on losowany, nie wybierałam go sobie sama. W sensie napisałam sobie tytuły, a wylosowałam je. Także no. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Dajcie znać, ile Wy książek przeczytaliście w tym miesiącu. Ja jeszcze sobie szybko policzę. 2, 4, 6... Co? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 książek. Także tak by to wyglądało. 12 książek. Szczerze mówiąc liczyłam na więcej, ale i tak nie będę narzekać, bo i tak jestem z siebie dumna, więc super. Także dajcie znać, ile wy przeczytaliście, jaka książka była dla was najlepsza w danym miesiącu i czy w ogóle czytaliście którąś z tych książek, które tutaj pokazałam. Także to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym filmie i cześć!